Okej. Dzień dobry. Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu cyklu festynów Bezpieczne wakacje w powiecie olsztyńskim. Dzisiaj jesteśmy dzięki uprzejmości włodarza miasta właśnie w samym centrum, prawie że w samym centrum właśnie Barczewa. Szanowni Państwo, dzisiaj moc atrakcji dla Was, do Was, droga młodzieży, drogie dzieciaki, skierowana. Jeszcze następna ekipa, widzę, zmierza, więc zapraszamy serdecznie. Drodzy Państwo, głównym organizatorem tego przedsięwzięcia jest Starostwo Powiatowe w Olsztynie, a dokładnie Wydział Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego, dzisiaj reprezentowany przez pana dyrektora Zbigniewa Załuskiego, któremu za chwilę oddam głos, przedstawi naszych znamienitych gości oraz sponsorów tego wydarzenia, bo bez tych sponsorów nie byłoby tego dzisiejszego spotkania, szanowni Państwo, więc zaraz ten głos oddam, ale powiem bardzo szybciutko, co dzisiaj w planie. Moc atrakcji, tak jak powiedziałam wcześniej, pokaz strażaków, pokaz, szanowni Państwo, właśnie przewodnika psa służbowego, pies policyjny. Będziecie mieli okazję zobaczyć na żywo, jak się zachowuje takie zwierzę, w jaki sposób jest oddane i jak słucha właśnie swojego opiekuna, swojego przewodnika, a także różne konkursy, gry i zabawy, które, tak jak tu widzicie, na poszczególnych stanowiskach będą tutaj Was chętnie gościły. Panie dyrektorze, poproszę. Bardzo serdecznie oczywiście wszystkich Państwa witamy jak najbardziej i tak jak powiedziałam, oddaję głos, żeby tych gości tutaj zaprezentować.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym festynie Bezpieczne Wakacje. Chciałbym przywitać serdecznie pana, tak jak pani Diana mówiła, włodarza miasta Barczewa, pana burmistrza Grzegorza Matłokę, pana nadleśniczego Nadleśnictwa Olsztyn, pana Pawła Artycha. Szczególne podziękowania dla pana nadleśniczego, bo to jest nasz główny sponsor dzisiejszego spotkania. Dzięki niemu mamy te stoisko z napojami, z batonami. Także gorące brawa dla pana nadleśniczego. Zimą będzie. Pani komendant Komisariatu Policji w Barczewie. Witamy serdecznie. Witamy rzecznika finansowego. Witamy przedstawiciela Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej. Witamy.
Drogie dzieci, droga młodzieży, festyn ten jest organizowany dla Was z myślą o Was. Chcemy Wam pokazać, jakie zagrożenia może na Was czekać w okresie wakacji. Chcemy Was przestrzec przed tymi zagrożeniami. Chcemy pokazać, jak bezpiecznie się zachować po to, żebyście 1 września zdrowi i cali wrócili na zajęcia szkolne. A żeby Wam to przekazać, zaprosiliśmy do współpracy oczywiście policję, która opowie na temat różnego rodzaju zachowań i między innymi mamy, tak jak pani Diana wspomniała, mamy przewodnika z psem, który pokaże tresurę, jak bezpiecznie się zachowywać w przypadku napotkania obcego psa, żeby nam krzywda się nie stała. Wiele rad przekaże nam pan rzecznik finansowy. Mamy tutaj Wojsko Polskie, mamy Nadleśnictwo Olsztyn. Są to państwo, którzy będą chcieli wam przekazać w pigułce oczywiście to, co powinniście wiedzieć, aby bezpiecznie się zachowywać. Ode mnie tyle, dziękuję bardzo i poproszę pana burmistrza.
Szanowni goście, szanowni organizatorzy, ale przede wszystkim droga młodzieży. Niezmiernie cieszę się z tego powodu, że w dniu dzisiejszym spotykamy się właśnie tutaj w Barczewie, aby porozmawiać z wami o bezpiecznych wakacjach i profilaktyce. To niezwykle ważne. Wszystko w trosce o wasze bezpieczeństwo i wszystko w trosce o naszą młodzież. Bezpieczne wakacje, ale w ogóle też wakacje to czas pewnego rozluźnienia, czas pewnego rozprężenia, czas pewnej beztroski. Natomiast dziś zostaniecie po raz kolejny uświadomieni i przeszkoleni za pomocą tych wszystkich wykładów i prelekcji o tym, jakie zagrożenia płyną z pewnej nieuwagi. Jesteście jeszcze młodzi, zatem bardzo dużo przed wami. My jako starsi jesteśmy bardziej doświadczeni, ale przede wszystkim służby ratownicze. To one pierwsze reagują na to, co się może wydarzyć i na te sygnały, które do nich jako pierwszych spływają w momencie zagrożenia. Bardzo dziękuję wszystkim jednostkom, wszystkim organizatorom za tą przepiękną taką uroczystość, która jest skierowana właśnie do młodzieży. Natomiast na ten moment chciałbym Wam już dzisiaj życzyć wspaniałych wakacji w 2025 roku. Wszystkiego dobrego i dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos? Tak, bardzo proszę.
Witam serdecznie, droga młodzieży, drodzy goście, drodzy organizatorzy. Krótko i bardzo krótko. Szanowni Państwo, spotykamy się już tutaj nie po raz pierwszy, może nie w tym miejscu, bo w tym miejscu rzeczywiście po raz pierwszy, ale ja wierzę i mam taką nadzieję, że ta wiedza zdobyta na wcześniejszych prelekcjach, spotkaniach naszych, czy bezpiecznych feriach, czy bezpiecznych wakacjach pozostaje Wam głęboko w pamięci. Zbliżają się wakacje, oczywiście wszyscy o tym wiemy, dlatego też wiedząc o tym, o tej beztrosce, o której mówił tutaj pan burmistrz, prosimy Was wszyscy jako chyba służby o zachowanie naprawdę czujności. Dzisiaj poruszacie się biegle w aplikacjach mobilnych, macie do sprawdzenia różnego rodzaju pogody, ostrzeżenia RCB, które przychodzą tutaj na Wasze smartfony. Proszę tego nie bagatelizować, proszę na to uważać, zwracać uwagę. Jeżeli zauważycie czy pożar, czy nieodpowiednie zachowanie osób, też macie telefony, prosimy, żebyście na te numery alarmowe do nas dzwonili. Kończąc, życzę Wam przyjemnych i oczywiście bezpiecznych wakacji. Dziękuję bardzo.
Panie burmistrzu, panie dyrektorze, rozumiem, że otworzyliśmy <laughs> to przedsięwzięcie. Dobrze, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim znamienitym gościom, którzy tutaj się pojawili, a także włodarzowi miasta. Szanowni Państwo, przechodzimy do pierwszego pokazu, bo dzisiaj mamy co najmniej dwa pokazy i później atrakcje na tych różnych stanowiskach, tak jak tutaj widzicie, jesteśmy wszyscy blisko siebie. Ale żeby pierwszy pokaz mógł się odbyć, to szanowni Państwo, musimy zrobić sporo miejsca, więc teraz troszeczkę cofamy się. Słuchajcie, musicie wstać, musicie się cofnąć bliżej właśnie tutaj policji, czy te osoby, które są po mojej lewej stronie. Wystarczy. Drodzy Państwo, postarajcie się, chociaż na ten krótki pokaz, który mamy tutaj dla Was, w miarę zachowywać się cicho, żebyście usłyszeli wszystkie komendy, które otrzyma właśnie pies i żebyście mogli posłuchać relacji właśnie przewodnika.
Równaj. Ira, równaj. Siad. Ira. Tu. Równaj.
Nie wiem jak z pozorantem tutaj. Witam wszystkich. Jakbym mógł prosić, żeby zrobić jeszcze tutaj trochę miejsca, cofnąć się do tyłu. To, co możemy pokazać, to jest bardzo mała pigułka tego, co piesek potrafi. Były to na początku elementy posłuszeństwa, które starałem się Wam pokazać. Podstawowe elementy to jest siadanie, warowanie, stanie i chodzenie przy nodze. Piesek w tej chwili wypatruje już pozoranta. Pokażemy elementy agresji. Jest to zatrzymanie niebezpiecznego przestępcy. Będzie próbował kolega uciekać. Ubrany oczywiście w strój. Ona już wie, widzi, że tam się pokazał. Ja się cofnę, zrobię jeszcze trochę miejsca. Dobrze, pytania później. Zrobimy agresję. Zobaczymy, czy Wam się spodoba. Piesek jak złapie, trzyma, nie puści, możesz ponaciągać. Jest uczony tego, żeby nie puszczał, tylko trzymał w jednym miejscu. Pozorant, stój, nie ruszaj się. Ira, puść! Noga! Ira. Waruj. Pozorant, będziesz przeszukiwany, nie wykonuj gwałtownych ruchów, gdyż pies zaatakuje bez ostrzeżenia. Ira, zostań! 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 Ira, puść! Puść, noga! Noga! Waruj! Zostań! Zostań, Ira. Ira, zostań! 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 Bardzo podoba jej się pozorant. Ira, puść! Noga! Siad! Dobra, zrobimy ostatni raz. Ira, zostań! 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 Pozorant jej się bardzo podoba i nie zostanie. Puść! Puść, noga. Ira. Spodobała się jej bardzo. Będzie koniec. No. Musisz odejść, bo nie da rady. Ira, Ira, Jak widzicie, to co najbardziej piesek lubi, to jest gryzienie. Piesek jest w kategorii patrolowo-tropiącej, czyli pomaga mi w codziennej służbie w pracy, przy rozpraszaniu tłumu, a także 2 lata. Jest to młody pies. We wrześniu kończyliśmy kurs w Sułkowicach. Jest to jedyna szkoła, gdzie ćwiczone są uczone psy i przewodnicy.
A ile ma lat?
2 lata. Od roku do 2 jest przyjęcie na szkołę. A, dobra. Ira, Ira, Siad, Ira. Jak widzicie, piesek ten kojarzy już tutaj, że będzie gryzienie, że będzie pozorant. Jest to to, co najbardziej lubią, czyli gryźć pozoranta. Tak samo tłum odbiera jako zabezpieczenie jakiejś imprezy, gdzie są uczone tego, ażeby nam pomagać w pracy. Smyczka, którą posiadam, jest rozpinana, nie jest bez powodu rozpinana. Kiedy jest zabezpieczenie imprezy masowej, jest tłum, który nie zachowuje się odpowiednio. Smyczkę tą rozpinamy, pieski idą przed nami, przewodnicy ustawiają się w rzędzie i napierają na tłum. Przeważnie ludzie, którzy stoją przed nami, nie chcą się zapoznać z pieskami, nie wiem dlaczego. Może wy wiecie. Po pokazie nie wiecie dlaczego? Nie chcą się zbliżyć do piesków? Dokładnie. Piesek jest, tak jak mówiłem, w kategorii patrolowo-tropiącej, służy w patrolu, a także do wyszukiwania zapachów ludzkich. Jeśli są zaginięcia osób lub kradzieże, włamania, pieski te dajemy do nawęszenia elementy odzieży danej osoby i piesek po tych zapachach odzieży odszukuje daną osobę. W Sułkowicach około pół roku spędza się z pieskiem na kursie. Ćwiczy się posłuszeństwo, agresję i przeszkody. Pies ten potrafi przeskoczyć prostą ścianę o wysokości 2 metrów 30 centymetrów, czyli gdzieś tyle. I nie musi brać dużego rozpędu. Są to pieski bardzo skoczne, które mają na egzaminach taką ścianę do pokonania. W Komendzie Miejskiej Policji w Olsztynie służy 6 przewodników i 6 psów patrolowo-tropiących. W tej chwili jest 2 na kursie, od lipca będzie nas 8. Pieski, które są szkolone w Sułkowicach, jest to jedyna w ogóle szkoła w Polsce, która szkoli przewodników i psy. Jest to kategoria patrolowo-tropiąca, to co ten piesek. Kategoria patrolowa, psy specjalistyczne do wyszukiwania zapachu narkotyków i materiałów wybuchowych.
W większości są to psy patrolowo-tropiące jako uniwersalne, te, które najbardziej się spełniają w służbie i pomagają nam w pracy. W codziennej służbie ten piesek jest używany. Kiedy mam służbę, kiedy zaczynam, pobieram pieska i z nią zawsze mam służbę. W każdej chwili piesek jest też gotowy do użycia, czy przy wspomożeniu innych patroli przy legitymowaniach, lub jeśli jest jakieś zaginięcie, jakieś włamanie, wtedy piesek jest używany do tropienia. Pytania? Jakby co? Pieski mają cały czas pod dozorem weterynaryjnym, także nie dostaną. Są szczepione, odrobaczane, dostają wszelkie potrzebne leczenie. Słucham. To jest owczarek belgijski. Większość psów, które wykorzystywane w służbach, są to owczarki belgijskie lub owczarki niemieckie. W mniejszości teraz już są owczarki niemieckie. W tej większość jest owczarków belgijskich. Słucham? Są to pieski, które mają bardzo duże ADHD, są bardzo pobudzone. Tak jak widzicie, ona tutaj już patrzy, gdzie jest pozorant, cały czas obserwuje, ponieważ psy są też uczone obrony przewodnika. Jeśli ktokolwiek chciałby podejść do mnie, wyciągnął rękę w moją stronę lub szybciej szedł, ona wtedy już atakuje bez komendy. Nie podejdziesz. Niestety, to jest Ira. Każdy pies ma służbowe imię i imię prywatne. Imię służbowe jest to nadawane na tą samą literę w danym roku, czyli przez cały rok przyjmowania w Sułkowicach pieski mają zgodnie z alfabetem na tą samą literkę. I numer służbowy. To... Jeszcze raz? Ciężko. Pieski te mają bardzo, znaczy ogólnie psy mają dużo lepszy węch niż ludzie. Mają 60-krotnie lepszy węch. Jeśli człowiek czuje zapach pizzy, piesek czuje każdy składnik, który został użyty do jej wykonania. Także jest to no, dosyć duża różnica. My czujemy tylko pizzę, on każdy składnik. I pies tropi ślad ludzki, nie tylko zapach człowieka, ale też jeśli chodzimy po trawie, są to zgniecione źdźbła trawy, ziemia, jest to zupełnie inny zapach niż normalny i to pieskowi daje znać, gdzie ta osoba przeszła. Także w większości przy zaginięciach w lasach, w miastach i przy kradzieżach są używane właśnie psy tropiące.
Tak, Ira mieszka ze mną. Tak jak mówiłem, jest to młody piesek. W tamtym roku we wrześniu skończyliśmy kurs przewodników. Jest to mój trzeci pies. Od 17 lat jestem przewodnikiem psów służbowych. Ira w tym czasie ma około 2 lat. Została przyjęta rok temu na kurs, w maju szliśmy. I po półrocznym prawie kursie skończyliśmy go po egzaminach. Dodatkowo co 2 lata ma atest, młody piesek. Później jest to co roku, gdzie wszystkie elementy, których się nauczyła, jest egzaminowana i wtedy jest dopuszczona do służby.
Serdecznie. Drodzy